Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dream.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w nowym dniu, w nowym vlogusiu. Bardziej to w takim vlogu kulinarnym, w którym przygotujemy wspólnie przepyszne pączki parzone. Doskonale wiecie, że ja jestem ogromną fanką pączków hiszpańskich, a tym razem zapraszam Was na taką troszeczkę inną wersję, bo tym razem będą to, można powiedzieć, takie troszeczkę tradycyjne pączki, ponieważ będą wykonane na mleku, ale tutaj mąkę też należy zaparzyć. Przepis dostałam od koleżanki. Pączki nazywają się pączki wiatrowe. Tutaj też przygotowałam się tak troszeczkę do tego przepisu. Przepis pochodzi z XVIII wieku. Jest to taki przysmak karnawałowy, a w sumie to bardziej to może był, no w sumie to można powiedzieć, że jest to taki przysmak karnawałowy we Francji, w Belgii i w Niemczech. Oryginalna nazwa to Pets de Nones. Nie wiem, czy to tak się wymawia, ale taka troszeczkę bardziej przetłumaczona wersja jest to pierdnięcie mniszki, albo taka łagodniejsza nazwa to może być westchnięcie mniszki. Historia tego przepisu opisana jest w książce pod tytułem Głodny mnich, czyli sekrety refektarza Roberta Macieja. I w tej oto książce mniszki z klasztoru, już dokładnie teraz nie pamiętam z jakiego klasztoru, ale to chodziło o to, że mniszki w XVIII wieku przygotowywały pączki na obchody Dnia Świętego Marcina z de Tons, to też nie wiem, czy to tak się wymawia. I jedna z mniszek, no, wydaliła z siebie, że tak to ujmując rzecz, Takie odgłosy i te odgłosy były takie, jakby to było taki dźwięk organów. Mniszka oczywiście się tutaj zaczerwieniła i wtedy jak się zaczerwieniła, to się ponoć zachwiała i łyżka z tym ciastem wpadła jej do rozgrzanego oleju i w taki oto sposób powstały te przepyszne pączki wiatrowe. Przepis tutaj można powiedzieć, że no nie jest takim trudnym przepisem, bo już żeście nieraz widzieli, że ja bardzo często, to znaczy może nie tak często, no bo umówmy się, ale no te takie przysmaki karnawałowe to są takimi przysmakami dość kalorycznymi, ale ja uwielbiam pączki hiszpańskie, one są przepyszne, przepis na nie tutaj znajdziecie też gdzieś, o tutaj Wam podlinkuję, a teraz właśnie tutaj śpieszę z tym nowym, genialnym przepisem na pączki wiatrowe. Musicie je koniecznie spróbować. Jeżeli lubicie gniazdka, czyli pączki hiszpańskie, to pączki wiatrowe też na pewno przypadną Wam do gustu. Przepis znajdziecie na dole w opisie filmiku, wszystkie potrzebne składniki, a całe wykonanie będzie tutaj po kolei wytłumaczone w dalszej części mojego filmiku. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i chętnie będziecie z niego korzystać. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach, czy Wam smakowały i czy Wam wyszły. A teraz zapraszam do dalszej części mojego filmiku i oczywiście życzę miłego oglądania i cudownego dnia.
Do wykonania pączków parzonych potrzebujemy następujących składników: 250 ml mleka, 50 g cukru, 50 g masła, 100 ml rumu, skórka otarta z jednej pomarańczy lub cytryny, 200 g mąki oraz 4 jajka. Ponadto będziemy potrzebować olej lub smalec do głębokiego smażenia i cukier puder do obtoczenia już gotowych, usmażonych pączusiów.
Do garnka wlewamy mleko, dodajemy cukier, masło, włączam sobie palnik I będę gotować mleko z masłem i z cukrem do momentu, aż wszystko ze sobą się zagotuje. Następnie dodam skórkę z pomarańczy i na tym będę parzyć mąkę. Nie bójcie się ciasta parzonego. Pamiętacie u mnie na kanale, albo jak nie pamiętacie, to Wam podlinkuję na dole w opisie filmiku. Robiłam pączki hiszpańskie, ptysie, można też robić z ciasta parzonego, z tym, że ptysie robię na wodzie, a pączki hiszpańskie robię na soku pomarańczowym. I pączki hiszpańskie są przepyszne z tego przepisu, bardzo Wam polecam, zwłaszcza teraz w okresie karnawałowym. A teraz zrobimy przepyszne pączusie z ciasta parzonego, tylko tym razem na mleku. Więc musi masło tutaj roztopić się w mleku, cukier również i dodam mąkę. Jeżeli chodzi o mieszanie, to możecie mieszać za pomocą rózgi albo za pomocą łyżki. To już czym będzie Wam wygodniej, ale naprawdę nie ma co się bać ciasta parzonego. Raczej tutaj nie powinno nam się nic przypalić. Wystarczy tylko pilnować gazu, ognia i wszystko ładnie wyjdzie. Mąka musi być zaparzona, musi stracić surowość i ciasto musi, bo to już później będzie ciasto, musi odchodzić ładnie od ścianek garnka. Dobra, tutaj prawie już się zagotowało. Mleko się gotuje, dodaję skórkę z pomarańczy i mieszając jednym ruchem energicznie wsypuję mąkę i mieszam. Mieszam bardzo dokładnie, szybko. O, widzicie, zaczyna już ciasto nam tutaj ładnie, tylko muszę szybko przykręcić, także jedna ręka troszeczkę może być za mało. Pięknie pachnie pomarańczami, uwielbiam. Ja pączki hiszpańskie na soku pomarańczowym, tak jak wiecie, jeżeli jesteście już od dłuższego czasu na kanale, ubóstwiam. I dlatego u mnie nawet i w pączusiach jest skórka z pomarańczy. Dobra, ciasto wydaje mi się, że będzie perfekcyjne. Ono tak wychodzi, jest takie dość gęste, zbite, ale musimy tutaj dobrze wymieszać mąkę, także nawet widzicie, że rózga raczej by nie dała rady. Musi to być zwykła łyżka. Tutaj miejsce potrzebuję, żeby się trochę rozłożyć, bo muszę trzymać garnek i mieszać, żeby wszystka mąka tutaj straciła swoją surowość.
Już powinno ładnie odchodzić. To dosłownie trwa kilka minut, bo to tylko chodzi o to właśnie, żeby mąka się zaparzyła. Także to trwa ile? 2, góra 3 minutki. I teraz odstawiamy do całkowitego wystudzenia. Nasze ciasto z mąki zaparzonej musi być bardzo dokładnie wystudzone. Także najlepiej to, jak teraz jest zimno, bo mamy, można powiedzieć, zimową porę, najlepiej wystawić na dwór, żeby dokładnie ciasto wystygło i będzie zaraz kolejny etap wykonania pączusiów, ale naprawdę nie pożałujecie, bo są genialne. Gdy ciasto parzone dobrze wystygnie, przekładamy go do większej miski. Lekko można go rozmiksować, a następnie dodajemy po jednym jajku, cały czas miksując do połączenia składników. Gdy ciasto połączy się z jajkami, dodajemy 100 ml rumu lub jakiegoś innego alkoholu, bo to chodzi o to, żeby pączki nie chłonęły tłuszcz ze smażenia. Można go dodać partiami, żeby nam za bardzo nie chlupał.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
Ciasto jest już gotowe, jest dość luźne, więc jeżeli macie ochotę, możecie go przełożyć do rękawa cukierniczego i zrobić sobie takie nawet i na kształt pączków hiszpańskich, ale teraz ciasto należy odstawić na pół godzinki i ja będę moje pączuszki wkładać na rozgrzany tłuszcz za pomocą łyżki, ale to za 30 minut, bo teraz ciasto musi odpocząć. Po pół godzinie w garnku rozgrzewamy olej. Olej może być mieszany, może być olej na pół ze smalcem, tak około 1,5 litra, może też być sam smalec. To już w zależności od tego, na czym lubicie smażyć pączki, faworki albo gniazdka hiszpańskie. Ja zawsze sobie przygotowuję również ziemniaki.
żeby tłuszcz podczas smażenia pączków nie pienił się tak bardzo. I na taki rozgrzany tłuszcz za pomocą łyżeczki, chociaż przygotowałam sobie też łyżkę do lodów, wykładam takie niewielkie pączuszki, dosłownie na jeden kęs. Łyżkę można jeszcze sobie zamoczyć w oleju, będą pączki ładniej odchodzić od łyżki. I tak dosłownie po kilka sztuk. Ja wiem, że one nie będą idealne, ale to nie chodzi o to, żeby były idealnie okrągłe, tylko żeby były smakowite. I coś takiego tworzymy, a możemy właśnie sobie tak, też, tak jak Wam mówiłam, przełożyć do szprycy i zrobić za pomocą szprycy takie różne wzorki, na przykład podłużne to będą typu churros, albo na przykład jak gniazdka, czyli takie pączki hiszpańskie. I smażymy na złoty kolor. Tłuszcz nie powinien być zbyt gorący. Ja nie mam termometra, żeby zmierzyć temperaturę, ale tłuszcz nie powinien być zbyt gorący, bo pączki wtedy spalą się z wierzchu, a będą gumowate w środku, i nie powinien być zbyt chłodny, no bo wtedy będzie proces smażenia długo trwał. Może nie są za idealne, bo mają taki troszeczkę dziwny kształt, ale wydaje mi się, że będą wyśmienicie smakować.
Appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Pączuszki smażymy na taki lekko brązowy kolor. Moje zaczęły już delikatnie pękać i wyławiam je na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym, żeby nadmiar tłuszczu odsiąkł. I teraz do garnka wkładam kolejną partię pączuszków, może nawet takie troszeczkę mniejsze zrobię jeszcze, bo może troszeczkę za duże. Bo chciałam, żeby one właśnie były takie dosłownie na jeden kęsik.
You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind.
Prawdziwy przepis kulinarny nie może odbyć się, nie mogę go podać bez testu na kanale, także test degustacji będzie oczywiście już też musiało mi spaść, ale pączuszki są bardzo małe i są takie dość niekształtne. Tak jak wiecie, ja jestem, albo nie wiecie, bo są tutaj zapewne też i nowe osoby, które niedawno dołączyły, a ja przepis na pączki hiszpańskie dodawałam Wam w zeszłym roku i chyba 2 lata temu. W zeszłym roku na pewno była przypominajka, a 2 lata temu chyba był przepis w całości, już dokładnie nie pamiętam. Więc ja, wielka fanka pączków hiszpańskich wel gniazdek, bo u nas pączki hiszpańskie nazywane są też gniazdkami. Nie mogłam przejść obojętnie, jak dostałam przepis na pączki z ciasta parzonego, ponieważ gniazdka hiszpańskie robi się również z ciasta parzonego i te oto pączusie również zostały, tak jak widzieliście, wykonane przeze mnie z ciasta parzonego, z tym, że pączki wykonane są na mleku, a tak jak Wam wspominałam, pączki hiszpańskie zawsze wykonuję na soku pomarańczowym. Tutaj oczywiście też jest nuta pomarańczy, bo ja uwielbiam zapach pomarańczy w przepisach. Poza tym Tak jak już wiecie, przepis pochodzi z rejonów Francji, Belgii, Niemiec. No w Belgii i w Niemczech raczej pomarańcze na drzewach nie rosną, ale już raczej we Francji, gdzieś tam w rejonach południowych te pomarańcze na tych drzewach znajdziemy. I dlatego też ja tutaj dodałam skórkę z pomarańczy, bo tak mi się pokojarzyło. I teraz będzie degustacja tych oto cudeniek malutkich pączusiów. Ja już oczywiście poza kamerami też je testowałam, bo przecież myślałam, że mi ucieknie język do pewnej części ciała, ale jeszcze tutaj przy Was zdegustuję oto te moje pączusie. Po prostu niebo w gębie i na talerzu. A tutaj muszę uważać, żeby nie rozdeptać. Żeby nie rozdeptać, to tutaj muszę uważać. Ale są genialne. Chrupiące z wierzchu, mięciutkie w środku. I ten boski zapach pomarańczy. Wybaczcie, ale ja muszę dokończyć. Muszę dokończyć z tej porcji ciasta. Z tej porcji ciasta, tak jak widzieliście, tej porcji nie było aż tak bardzo dużo. Wychodzi około 35-40 pączuszków, w zależności od wielkości, bo różne pączuszki każda z nas zapewne robi. Jedna będzie robiła większe, druga będzie robiła mniejsze, a ja chciałam, żeby te pączuszki były takie dosłownie na jeden ząb, bo w oryginalnym przepisie pączuszki były kładzione łyżką, także też zrobiłam. Naprawdę bardzo serdecznie Wam je polecam, są przepyszne. Robi się je, no można powiedzieć, że dość szybko. Tutaj wszystko zależy od tego, bo trzeba sobie mąkę zaparzyć, później trzeba to wystudzić, więc tutaj w przerwie możemy wykonywać jakieś inne zajęcia, jakieś inne czynności. Później pół godzinki znowu musi tutaj poleżeć z jajkami, ale tu też możemy zająć się czymś innym. No i teraz już tylko zostaje nam kwestia smażenia. Smaży się je dość szybko, ciasta jest niewiele i tak jak Wam wspominałam, z tego ciasta wychodzi między 35 a 40 pączuszków, więc tutaj też troszeczkę no, musimy popracować, ale naprawdę smak pączuszków zrekompensuje nam ten trud włożony w ich pracę. Naprawdę są przepyszne, polecam Wam z całego serducha, a ja teraz idę zajadać moje pączuszki.
Bo uwielbiam, uwielbiam i kocham miłością przeogromną wszelakie ciasta parzone. One są może troszeczkę takie lżejsze, bym powiedziała, bo z ciasta parzonego też oczywiście robimy ptysie nadziewane. One są takie pulchniutkie, tak jak widzieliście, też troszeczkę tutaj rosły, więc proponuję do garnka nie wkładać za dużo ciasta naraz, bo te pączuszki też potrafią rosnąć. A teraz bardzo Wam dziękuję za to, że byliście, że dooglądaliście do końca. Może skorzystacie z mojego przepisu, będzie mi bardzo, bardzo miło. Jeśli tak, to dajcie znać na dole w komentarzu, czy Wam smakowały, czy smakowały Waszym rodzinkom. I naprawdę nie bójcie się ciasta parzonego, bo wiem, że jak ja Wam pokazuję ciasto parzone, czy to właśnie robię pyzy, czy to robię ptysie, czy to robię gniazdka, wel, pączki hiszpańskie, zawsze piszecie, że ciasto parzone jest trudne. Ciasto parzone nie jest takie trudne, wystarczy zamieszać mąkę, nie przypalić i ono naprawdę robi się rewelacyjnie szybko, można to powiedzieć, i nie trzeba się bać nowych rzeczy i nowych wyzwań. Także polecam jeszcze raz, a ja teraz się żegnam. Życzę Wam oczywiście cudownego dnia, wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym przepisie. Pa!